Cześć, ja mam na imię Janek. Zapraszam Was na kolejny odcinek iSpot High Five. Dzisiaj, ponieważ zbliżają się święta, pokażemy Wam poradnik prezentowy i to będzie wersja dla mężczyzn. Zapraszam. Jeżeli poszukujecie prezentu dla swojego taty, dla swojego chłopaka, dla swojego męża, mamy wiele takich pytań w iSpocie. Postanowiliśmy troszkę Wam to ułatwić i pokazać cały zakres prezentów w różnych kwotach, w których na pewno znajdziecie coś, co spodoba się Waszym obdarowywanym. Zaczniemy od bardzo fajnych prezentów, które niezależnie od pory roku możecie używać, jeżeli lubicie robić filmy, jeżeli kinematografia prywatna jest Waszym hobby, to na pewno te rzeczy Wam się spodobają. Otóż mamy sprzęty marki DJI. To jest marka, która jest uznana na świecie, jeżeli chodzi o produkty do kręcenia filmów za pomocą Waszych smartfonów, czyli na przykład umieszczenie tutaj nowego iPhone'a 12 czy 12 Pro sprawi, że macie już naprawdę profesjonalny sprzęt do kręcenia filmów. Jest to tak zwany gimbal, czyli ręczny stabilizator. Coś w stylu tego, za pomocą czego my właśnie kręcimy nasz odcinek High Five, chociaż bardzo kompaktowy, składany, spokojnie mieści się w torbie i tak naprawdę wykorzystuje całą moc najnowszych iPhone'ów, która jest naprawdę widoczna, zwłaszcza w robieniu zdjęć i robieniu filmów. Jeżeli z kolei lubicie ujęcia z powietrza, no to oczywiście marka DJI robi najlepsze drony na świecie. Przynajmniej w takich konsumenckich realiach, czyli drony, które kosztują powiedzmy, tak jak ten, okolice 2000 zł. W zależności od wersji możecie kupić go albo w wersji z zestawem baterii i dodatkowych akcesoriów, albo samego drona. Oczywiście polecam tą wersję, ona nazywa się Fly More Combo i tak naprawdę tutaj znajdziecie już wszystko, co jest Wam potrzebne do rozpoczęcia nauki latania. Taki zestaw będzie Was kosztował troszkę powyżej 2000 zł, 2250 dokładnie. Natomiast to jest też bardzo fajny dron, nawet dla osób, które już mają doświadczenie w lataniu, ale potrzebują małego drona, którego będą mogli zabrać absolutnie wszędzie. Tutaj ten dron jest na tyle lekki, że pozwala Wam latać nawet bez specjalnej licencji. Oczywiście z zachowaniem wszystkich zasad, jakie są konieczne przy lataniu dronami, ale jednak jest wyjątkowo lekki i sprawia mniej problemów, jeżeli chcecie latać w miejscach troszkę bardziej zatłoczonych albo w miastach.
Ok, co jeżeli tak naprawdę filmy nie do końca Was interesują, a tak naprawdę Waszego obdarowanego mężczyznę, ale za to wiecie, że uwielbia słuchać muzyki, słuchać audiobooków i non-stop używa słuchawek. Tak naprawdę mamy dwie bardzo fajne propozycje marek premium, czyli Bang & Olufsen, Duńczycy, którzy robią audio już od praktycznie 100 lat i wiedzą bardzo dobrze, jak zrobić słuchawki, które będą oddawały idealnie dźwięk. To akurat wersja E8. Ta wersja to słuchawki douszne, to słuchawki całkowicie bezprzewodowe, mają pudełko, w których możecie je ładować, podobnie jak Apple'owskie AirPodsy, które zresztą też polecamy. Natomiast Bang & Olufsen no to marka dla miłośników takiego audio naprawdę premium. Na drugiej półkuli mamy słuchawki wokółuszne, jeżeli potrzebujecie się zupełnie odciąć od dźwięków zewnętrznych w samolocie, w podróży pociągiem. Jeżeli lubicie dźwięk, jaki oferują słuchawki wokółuszne, no to ten model Bose marka model 700, to jest nowa edycja specjalna, białe słuchawki ze złotymi fragmentami. Myślę, że będą pasowały wielu osobom. Jest też jakby co dla bardziej konserwatywnych użytkowników dostępna wersja czarna. Jeżeli ktoś, komu chcemy podarować prezent od serca, jest użytkownikiem komputera stacjonarnego, możecie pomyśleć o komforcie pracy. Jeżeli chodzi o markę Logitech, no to jest bardzo znana marka, doświadczona w produkcji klawiatur i myszek. Dlatego oferujemy w iSpotach ich najnowsze dzieło do komputerów stacjonarnych, ale również do laptopów, jeżeli używacie waszego MacBooka w specjalnym standzie, który też oferujemy, z zewnętrznym monitorem, no to ta klawiatura też działająca przez Bluetooth, bezprzewodowo, będzie dużym udogodnieniem. Wygodnie się na niej pisze, ma blok numeryczny, ma specjalne klawisze przystosowane oczywiście do Maców. Jeżeli chodzi o myszkę, no to taką najmniejszą, najbardziej kompaktową, przenośną myszką, którą polecalibyśmy do laptopów, jest Logitech Pebble. Ale w ofercie jest również dostępny model MX Master, który jest myszką ergonomiczną, większą, stworzoną do pracy na przykład z edycją wideo. Jeżeli tak naprawdę macie odpowiednie miejsce na biurku do jej używania, no to też bardzo polecamy. A propos miejsca na biurku, mamy tu również specjalną matę, która jest po prostu podkładką pod myszkę. Ale w tej części ma bardzo fajne pole do ładowania bezprzewodowego, czyli wszystkie nowe iPhony, AirPodsy, wszystko, co jest kompatybilne ze standardem Qi, będzie się ładowało tutaj. Dodatkowo miejsce na długopis albo na przykład Apple Pencil, jeżeli obok leży Wasz iPad Pro, iPad Air. To też będzie fajne rozwiązanie. A tu klasyczna podkładka pod mysz, wykonane ze świetnych materiałów, dostępne w różnych kolorach.
Rozmawialiśmy już o słuchawkach w kontekście prezentów audio, no ale też bardzo ważną sprawą są głośniki. Tu akurat mamy głośnik Marshalla, czyli no, nie trzeba tej marki chyba przedstawiać. Jeżeli słuchacie rocka, no to doskonale wiecie, że piece tej marki były na tle praktycznie każdego teledysku rockowego w ciągu ostatniej połowy wieku. Natomiast tutaj mamy głośnik, który ma funkcję AirPlay, czyli obsługuje protokół AirPlay. Dzięki temu ten głośnik możemy używać w naszym multiroomie, czyli możecie taki jeden głośnik postawić na przykład w łazience, drugi głośnik postawić w sypialni i sprawić, że grają one osobne melodie albo to samo. Możecie też stworzyć sobie setup w salonie, który zawiera kilka takich głośników w różnych wielkościach. Ten akurat Marshall, jak widzicie, jest bardzo malutki, jest również w dobrej cenie, no i będzie głośnikiem, który obsługuje na przykład technologię asystenta Google. To też jest ważne. Dźwiękowo pierwsza klasa. Alternatywą dla Marshalla, który właśnie widzieliście, są głośniki z AirPlayem marki Harman Kardon. Tej marki również nie trzeba Wam prawdopodobnie przedstawiać. Natomiast ich najnowsza seria Citation to głośniki większe, średnie i najmniejsze, z których również możecie stworzyć sobie taki system multiroom. Świetne wykonanie, bardzo dobra jakość dźwięku. W moim odczuciu są to prawdopodobnie najlepsze głośniki w tym momencie z AirPlayem dostępne na rynku, ale to indywidualna ocena. Jeżeli chcecie sprawdzić, oczywiście zapraszamy Was na odsłuch do iSpotów. Citation 500 to jest głośnik największy z gamy, gra naprawdę bardzo dobrze i myślę, że samodzielnie jest w stanie nagłośnić nawet salon. Natomiast mamy również 300 i mniejszą wersję One, która jest bardziej kompaktowa i świetnie sprawdzi się w sypialni. Ceny od okolic 2700 zł aż do mniej niż 1000 za podstawowy głośnik. Tak więc jest w czym wybierać w zależności od tego, jaki macie budżet na prezent. Hitem sprzedaży przed świętami jest na pewno Apple Watch, więc jeżeli chcecie obdarować kogoś Apple Watchem, jest to bardzo dobry pomysł. Co jeżeli już wasz mąż, chłopak, dziadek, tata mają już Apple Watcha? Wtedy możecie podarować, i to jest bardzo fajny prezent w dobrej cenie, paski. Paski do Apple Watcha oferujemy na przykład z marki Di Bramante. Jest to bardzo fajny pasek skórzany. Porządna skóra, dobrze wykonany, taki bardziej garniturowy, bym powiedział, design. Taki pasek na pewno się sprawdzi w wielu sytuacjach i jest on również, tak jak mówiłem, w naprawdę dobrej cenie.
Alternatywa dla sportowców, dla osób, które lubią aktywny styl życia, to pasek marki UAG. Bardzo Wam polecam paski w intensywnych kolorach. One świetnie komponują się na przykład z ciemnoszarą tarczą zegarka. Mamy również paski z troszkę bardziej śmiałym designem. Są to paski marki Ginia. Tu znajdziemy zarówno wzory kobiece, jak i męskie, no ale na potrzeby akurat tego poradnika polecam na przykład czarny pasek z czerwonymi przeszyciami. Dla miłośników naszych MacBooków i iPadów, którzy potrzebują przenosić je do pracy albo w podróżach, też mamy kilka fajnych rozwiązań. Jeżeli chodzi o torby, no to na prezent prawdopodobnie najbardziej nadają się takie reprezentacyjne, eleganckie torby jak ta właśnie marki Di Bramante. Jest to bardzo funkcjonalna, ale jednocześnie bardzo smukła torba z dwoma kieszeniami, z przodu i z tyłu. Możecie tu spokojnie umieścić waszego MacBooka 13 wraz z akcesoriami, z przejściówką, z jakąś ładowarką. Tu wszystko się oczywiście zmieści. Jeżeli z kolei ta torba to za mało przestrzeni dla Was, na Wasze sprzęty aplowskie, to mamy również torbę, a tak naprawdę wielki plecak, bardzo pojemny, marki UAG. Ta marka oferuje bardzo wiele różnych akcesoriów. Mamy do wyboru zarówno takie małe pokrowce, które umieszczamy w naszym plecaku, albo plecaki ze specjalnymi kieszonkami w różnych kolorach. Są również małe torby na akcesoria dodatkowe, czyli na przykład na ładowarki czy na powerbanki, żeby bezpiecznie mieściły się w tym plecaku. Plecak posiada mnóstwo komór. Jak widzicie, jest z usztywnianym tyłem, w związku z tym będzie bardzo fajnie się go nosiło i wygodnie. Super wytrzymałe materiały, więc to jest plecak, który posłuży Wam przez długo. Marka UAG jest też znana właśnie z akcesoriów zabezpieczających do Apple Watchy, do iPhone'ów, więc możecie sobie stworzyć całą linię jakby waszych ulubionych akcesoriów w kolorach. Również są akcenty w stylu Moro. Więc jeżeli lubicie ten styl, bardzo polecam. Ostatni segment, jeżeli chodzi o akcesoria, no to ładowanie. Obecnie ładowarki bezprzewodowe czy przewodowe o różnych mocach, o różnych designach są wszędzie. To jest bardzo popularne akcesorium i chciałem Wam pokazać po pierwsze ładowarkę marki Greencell. Jest to ładowarka całkowicie bezprzewodowa w standardzie Qi. Oczywiście kabelek musi trafić do ładowarki, tak żebyście mogli go używać swobodnie. Jest szybka, w dobrej cenie i o dość neutralnym designie, który wszystkim się spodoba. Jeżeli chodzi o markę Mophie, która jest bardzo znana, tu macie ładowarkę samochodową, która mocuje się w kratce wentylacyjnej waszego samochodu i też daje ładowanie w standardzie Qi. Bardzo funkcjonalna rzecz dla osób, które mają nowe telefony iPhone, tak naprawdę już od ósemki w górę.
i chcą ładować się bezprzewodowo. Jeżeli chodzi o markę Mophie, to tak naprawdę mamy do wyboru mnóstwo różnych akcesoriów. Jeżeli spojrzycie tutaj, mamy tak naprawdę ładowarki pojedyncze, mamy ładowarki podwójne z możliwością ładowania Apple Watchy. Bardzo polecam, bo tu jest specjalne miejsce na AirPodsy, tu jest specjalne miejsce na iPhone'a, no i wyznaczone miejsce do Apple Watcha. Marka ta oferuje również bardzo fajne kable i wzmacniane rozwiązania do ładowania przewodowego. W całym naszym poradniku prezentowym dla mężczyzn nie mogliśmy zapomnieć o najważniejszej nowości, jaka się ostatnio pojawiła i o którą mamy mnóstwo pytań. Jeżeli chodzi o dostępność tych komputerów, to musicie ją sprawdzać na bieżąco, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo tych komputerów trafia w ręce naszych klientów. Są to nowe MacBooki z procesorem M1. Jak już pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście na przykład na YouTubie recenzję tego modelu, naprawdę bardzo mocne nowe procesory apple'owskie sprawiają, że po pierwsze performance w tych komputerach będzie niesamowity, po drugie są bardzo energooszczędne i zapewniają dużo dłuższy czas pracy na baterii. Więc zarówno model Air, jak i model Pro, które mają te procesory, no będą na pewno prezentem, który spodoba się pod choinką. Jeżeli macie dość konkretny budżet na prezenty, nie sposób ich nie polecić. To był kolejny odcinek iSpot High Five. Dzięki wielkie za uwagę. Wszystkie rzeczy, które dzisiaj Wam pokazywaliśmy, a także wiele innych, jest dostępny w nowym katalogu prezentowym na stronie ispot.pl. Tam znajdziecie prawie 90 stron różnych pomysłów, nie tylko dla mężczyzn, nie tylko dla kobiet, dla dzieci tak naprawdę również będziemy mieli fajne kategorie osobne. Sprawdźcie ten katalog, przejrzyjcie go sobie w formie online'owej. Tam znajdziecie mnóstwo inspiracji na nadchodzące święta. Pozdrawiamy Was i do zobaczenia w kolejnym.